Chłopaki, słuchajcie. Łazimy w krzaki i czekamy. Jak pojedzie kuchnia z kolacją, każdy robi to, co mu powiem. Uwaga. Uja.
No.
Ma. Nie poznać?
Coś jeszcze mu dwa osły na mogiłce posadził.
Mm. Celta przepadła.
Po coś go w nią owijał?
No.
Jakby da żył, to ci kupię nowo.
No. Jasne.
Du hast geschossen?
Panzer Kokoschka meldet sich zur Stelle.
Hier ist Sondersprengkommando. Kein Mensch darf!
Prawego.
Was?
Kapusta i kwas.
Wasser!
Hier Sprengkommando, hohes Wasser.
Bei uns alles in Ordnung.
Bei uns alles in Ordnung.
Fritz Engel. A, Fritz Engel. Baum Sal...
Der Unterscharführer mit seinen Leuten ist schon weg. Trupiarze szukają tych czterech, by ich pierun strzelił. Dziady.
Antworten Sie! Was ist bei Ihnen los? Hallo? Hallo? Antworten Sie doch! Ich bekomme keine Antwort! Donnerwetter!
Kości zostały rzucone.
Gdzie?
Tam. No, jakie masz ostatnie życzenie przed bitwą?
Talerz grochówki. Schowam do bunkra. Tomek by mi dziura w brzuchu <laughs> wywiertał.